Szanowni Państwo, na początku chciałbym jedno małe sprostowanie e, przedstawić. E, Rok Andriollego na Mazowszu to pomysł, to inicjatywa trzech podmiotów. To pomysł Fundacji Andriollego, Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w Mińsku Mazowieckim oraz Muzeum Ziemi Mińskiej. Także mój udział
Skromność pozyskał jedynie tamtych, no ale przyjmujemy.
to nasza wspólna inicjatywa, tak. do której dochodziliśmy przez kilka lat. Zadaniem Roku Andriollego jest popularyzowanie życia i twórczości Andriollego. Cel ten staramy się realizować poprzez różnego rodzaju wydarzenia Roku Andriollego. Jednym z takich wydarzeń jest chociażby dzisiejsza wystawa, a także publikacja, którą w tym roku udało nam się zrealizować pod tytułem Andriolli w sztuce i w życiu społecznym. To jest album, którego współautorem jest Henryk Dobrzycki, przyjaciel, wieloletni przyjaciel Andriollego, który no, świetnie znał jego życie, jego twórczość, jego problemy, jego wahania artystyczne, który był wykonawcą jego testamentu. Chciałbym szczególną uwagę poświęcić temu albumowi i temu, co zostało tam zapisane przez Dobrzyckiego i tym ilustracjom, które zostały zawarte w tym albumie. Serdecznie polecam.